Radio Katowice.
Dzisiaj Siła Spokoju e, wita Państwa z pleneru i w wersji wideo. To taka niecodzienna sprawa, a naszym pierwszym gościem właśnie w takim wydaniu Siły Spokoju jest dzisiaj Dorota Mrówka. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dorota Mrówka, która uczy medytacji, która jest byłą dziennikarką e, i która pisze książki. Napisałaś kilka książek o jodze i medytacji, a dzisiaj chciałam porozmawiać o twojej najnowszej książce. To jest Medytacja dla zabieganych. Tak. Jeszcze pachnie świeżością. Medytacja dla zabieganych. Doroto, już w samym tytule mam wrażenie, że przeciwstawiasz dwie prędkości. Medytację, która kojarzy się z wielogodzinnym siedzeniem, czasami przez lata, z zabieganiem, ruchem, szybkością. To się tak da zrobić?
Tak, to celowy zabieg tak naprawdę, ponieważ w dzisiejszych czasach, w czasach, kiedy wszyscy ciągle gdzieś gonimy, ciągle się spieszymy, najczęstszym powodem, dla którego ludzie nie chcą medytować albo twierdzą, że nie mogą, jest właśnie to, że nie mają czasu. W związku z tym postanowiłam rozprawić się z tym mitem i pokazać, że można medytować kilka minut dziennie, można wygospodarować czas naprawdę bardzo niewielki w ciągu dnia po to, żeby usiąść, pobyć tu i teraz i nie zastanawiać się nad niczym innym. Pokazuję także, jak można wykorzystać codzienne czynności do tego, aby wykonać praktykę nieformalną. Więc tak naprawdę, jeśli chcemy medytować, jeśli chcemy podjąć się tej praktyki, możemy ją zrobić nawet wtedy, kiedy jesteśmy bardzo zagonieni, zabiegani. A myślę paradoksalnie, że im bardziej jesteśmy zabiegani, tym bardziej ta praktyka jest nam potrzebna.
Wpisujesz się w taki trend, że wszystko się robi szybko teraz. Szybko się żyje, szybko chcemy kariery, szybko zarobić duże pieniądze i szybko chcemy odpoczywać. Szybko chcemy się relaksować. Czy to nam pomoże, ta twoja książka? Czy to nie aż tak?
Tak jak powiedziałam, to jest trochę przewrotny tytuł i przewrotne podejście, bo ja wychodzę od tego założenia, że nie mamy na nic czasu, więc spróbujmy wygospodarować codziennie kilka minut. Natomiast doskonale wiem z własnego doświadczenia i z własnej praktyki, że kiedy już złapiemy bakcyla, kiedy zaczniemy medytować, kiedy zaczniemy się świadomie relaksować, kiedy nauczymy się koncentrować, prawidłowo oddychać, to nagle poczujemy, że chcemy tego więcej. Nagle zobaczymy, że ta pozorna pogoń, ten chaos, tak, który mamy wokół siebie, można wyciszyć, można odsunąć i tak naprawdę powoli, małymi krokami będziemy sobie dokładać tego wolnego czasu do tego, aby na praktykę było go więcej. Więc summa summarum, myślę, że do pół godziny dziennie dojdziemy pomimo swojego zabiegania.
A o jakiej medytacji mówimy?
Mówimy o medytacji świeckiej. Ja takiej uczę. Wychodzę z założenia, że ponieważ jest wielu nauczycieli duchowych ścieżek Z różnych szkół, z różnych tradycji. Można ich znaleźć bardzo łatwo, natomiast są osoby, które niekoniecznie chcą wiązać się z jakimkolwiek światopoglądem, a chciałyby medytować. Ja uważam, że medytacja jest jednym z najfajniejszych, najbardziej bezpiecznych, najbardziej skutecznych narzędzi pracy z sobą, z własnym umysłem, z pracy nad stresem, nad właśnie zagonieniem, ale również nad poczuciem pewności siebie, nad budową relacji i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest bardzo wszechstronne narzędzie i byłoby, byłaby wielka szkoda, gdyby ktoś tylko z niechęci lub strachu przed obcym światopoglądem nie mógł po nią sięgnąć. Ja się przyznaję oczywiście do tego, że czerpię z bardzo wielu źródeł, z bardzo wielu tradycji, które są mi, jedne są mi bliższe, inne są mi mniej bliskie, natomiast czerpię z nich, jeśli uważam, że te narzędzia są skuteczne. Oczywiście wszystkie medytacje, które przygotowałam specjalnie dla tej książki, są obrane z tej ideologicznej, światopoglądowej warstwy, są typowo świeckim, neutralnym światopoglądowo narzędziem.
Czyli można powiedzieć, że tak technicznie podchodzimy do tej sprawy medytacji. Uczysz nas takich technik pracy z umysłem.
Troszeczkę tak, ale też piszę o tym, co medytacja zmienia w naszym życiu, bo kiedy zaczynamy medytować, nawet bo do nas na warsztaty, które organizujemy w naszej fundacji, przychodzi bardzo wiele osób, które w ogóle zaznaczają, że są ateistami, że nie chcą w ogóle w sferę duchową wchodzić. Natomiast wiem, ponieważ mamy kontakt z tymi ludźmi, że chcąc, nie chcąc, odkrywają swoją duchowość. Duchowość nie musi być związana z żadną religią. Natomiast kiedy wchodzimy na ścieżkę praktyk medytacyjnych, relaksacji, jak mówię, technik oddechowych, chcąc, nie chcąc, otwieramy się na inny wymiar samych siebie. To znaczy zaczynamy dostrzegać, że jesteśmy czymś więcej niż nasze ciało i nawet nasz umysł, ten dyskursywny, który, który często utożsamia się z nami pod postacią ego.
Swoją książkę poprowadziłaś, tu są takie dwa rozdziały. Posłużę się nimi. Część pierwsza, część pierwsza, jak medytacja zmienia nasze życie? I kilka takich typowych pytań, które się zawsze pojawiają. Dlaczego nie medytujemy? Co stoi na przeszkodzie? Od czego zacząć? No właśnie, a co zmieni medytacja w moim życiu, jeśli zacznę? Bo będę chciała cię poprosić, żebyśmy zrobiły dzisiaj taką próbkę lekcji medytacji, ale to na koniec. A teraz powiedz, co ta medytacja może zmienić w moim życiu, jeśli zacznę to robić.
Medytacja zmienia bardzo życie, zmienia na lepsze, bo też często mnie pytają ludzie, no dobrze, a jeżeli ja jestem zadowolony ze swojego życia, czy zadowolona, może ja nie chcę, żeby coś się zmieniło. To oczywiście jest wolny wybór, to, to nie jest tak, że wszyscy musimy zacząć medytować, natomiast medytacja działa bardzo wielowymiarowo, działa bardzo delikatnie I działa z jednej strony powoli, bo te zmiany nie są nagłe, natomiast jeśli robi się to konsekwentnie, to po trzech miesiącach już te zmiany widać. Przede wszystkim taką pierwszą rzeczą, którą widzą wszyscy ludzie, którzy zaczynają medytować, pojawia się w nas spokój. Dużo większy niż na co dzień. Potrafimy sobie lepiej radzić z problemami. Mamy większy dystans do nich. Umiemy sobie lepiej z nimi radzić. Mamy inne nastawienie do siebie, a tym samym mamy inne nastawienie do ludzi. Przestają nas denerwować. Również dla siebie nie jesteśmy tacy krytyczni. Umiemy odpuścić. W dzisiejszych czasach sztuka odpuszczania właściwie nie istnieje. Nie wiem dlaczego, nie wiem dlaczego tak się stało, ale bardzo wiele osób uważa, że jeśli odpuści, to się podda. To, to tak nie działa.
Że to jest dla słabszych, tak? Że to słabe jest po prostu.
Tak, a <laughs> podobno tak jest i ja się z tym nie zgadzam, absolutnie. Sztuka odpuszczania jest bezcenną sztuką. My nie mamy wpływu na wszystko. To jest ułuda naszego ego, które nam wmawia, że my możemy wszystko zmienić, możemy wszystko osiągnąć. To nie jest tak. Mamy predyspozycje, mamy możliwości, mamy doświadczenie, mamy potencjał. Wykorzystujmy go, ale też musimy być tego świadomi, a świadomość się rodzi wtedy, kiedy przestajemy galopować i gnać i, i kręcić się wokół własnego ogona. I tego również uczy medytacja. Umiemy, potrafimy się zatrzymać, potrafimy y, złapać kontakt ze sobą, złapać kontakt z otoczeniem, z rzeczywistością, z tym, co się dzieje. Potrafimy ocenić obiektywnie, jaka ta rzeczywistość naprawdę jest, bo my żyjemy tak naprawdę w myślokształtach, w takich tworach, które tworzymy i w które wierzymy, że są prawdziwe, że taka jest rzeczywistość. A to jest nieprawda. Rzeczywistość jest jaka jest. To, co dla jednego jest zwycięstwem, automatycznie dla drugiego musi być porażką, więc nie ma czegoś takiego jak rzeczywistość obiektywna całkowicie. Zawsze są dwie strony medalu. Dzięki medytacji zaczynamy to dostrzegać i przestajemy się napinać, krótko mówiąc.
Doroto, to w takim razie nauczysz mnie tej medytacji, pokażesz co i jak, jak siedzieć, jak oddychać, jak trzymać kręgosłup prosto.
Z przyjemnością.
To zapraszamy. Czy zielona trawa to jest dobry pomysł?
Idealny.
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 No to w takim razie ruszamy. To zaczynamy naszą lekcję medytacji. Mamy poduszki różne, ale obie się nadają.
Obie się nadają. Byle były odpowiednio twarde i nie za płaskie, czyli poduszki kanapowe raczej nie, natomiast poduszki do medytacji, wałki, odpowiednie takie krzesełka, które można również kupić do medytacji, właściwie a la klęczniki, również się nadadzą.
A zwykłe krzesło?
Też, zwykłe krzesło też, również o tym piszę dokładnie, jeśli nie możemy z jakichś powodów praktykować na podłodze, to zwykłe krzesło bez oparcia, tak naprawdę taboret takiej średniej wysokości również się nada idealnie.
To zaczynamy. Mam usiąść, rozumiem. Tak. W jakimś siadzie określonym?
Najlepiej po, yy, najlepiej po turecku, w takim yy, siadzie, w który wszyscy znamy.
Po turecku, siad skrzyżny.
Taki siad, który znamy wszyscy ze szkoły.
To będzie jednak medytacja z mikrofonem. Musicie Państwo wziąć to pod uwagę, bo chcielibyśmy, żeby było wszystko jak najlepiej słychać, ale ja też postaram się jednak wprowadzić w ten stan relaksu. Czy taki siad skrzyżny jest dobry?
Jest idealny. Ważne, aby cały ciężar ciała był oparty na nogach i na pośladkach. Dolna część ciała dąży ku ziemi, czyli staramy się ukorzenić, uziemić, odciążyć jakby to, co od pępka w górę. Proszę tak sobie, tak się przysiąść mocniej. Natomiast jeżeli sobie podzielimy ciało taką linią poprzeczną właśnie na wysokości pępka, to co od, to, co od pępka w górę, ciągniemy do nieba albo do sufitu. I dzięki temu nasz kręgosłup będzie się rozciągał w dwóch kierunkach, czyli od pępka w dół, od pępka w górę. Dzięki temu nie dość, że się wyprostują nam plecy, to też będziemy unikać pogłębiania lordozy, do której niestety mamy predyspozycję. Więc dół pleców, odcinek krzyżowo-lędźwiowy nie powinien być zbyt, zbytnio wygięty. Otwieramy się delikatnie w klatce piersiowej, ale też bez przesady, żeby nie zrobić sobie krzywdy. Głowa czubkiem dąży do nieba albo do sufitu. Barki są odsunięte nieco od uszu i broda leciutko skierowana do mostka, ale też nie za bardzo, żeby nie przykurczać ani szyi, ani karku, więc staramy się odnaleźć ten ruch, aby odnaleźć w tej pozycji, pomimo tego, że ona jest bardzo aktywna, staramy się odnaleźć pewien spokój i komfort. Da się to zrobić. Na początku wydaje się to bardzo trudne, ja wiem, bo nie jesteśmy przyzwyczajeni do siedzenia w ten sposób, ale po jakimś czasie, jeśli dobrze się usadowimy, jeśli znajdziemy te wszystkie punkty podparcia i będziemy umieli wyciągnąć kręgosłup, to na pewno po jakimś czasie odnajdziemy w tym wygodę. Ręce ustawione, jeśli, jeśli jeszcze opozycji, najlepiej na udach można je oprzeć na kolanach albo odwrócić wnętrzem do nieba. I to wystarczy.
I co? I to już wszystko?
Jeśli chodzi o pozycję, tak. No oczywiście mamy ileś rodzajów siadów, e, bo i klęczne, i, i, i birmański, i, i, siad, i lotos, i półlotos, i swastikasany, siad skrzyżny, także jest tego mnóstwo. Są też siady, tak jak mówiłam wcześniej, na krześle. Też tam należy zadbać o to, aby ta pozycja była odpowiednia. Natomiast kluczem jest to, aby kręgosłup był prosty, czyli nie opieramy się o ścianę, nie opieramy się o oparcie krzesła. Staramy się otworzyć ciało tak, aby nasze płuca, nasze serce, nasze narządy miały wreszcie dużo miejsca. Dzięki temu będzie, będziemy inaczej oddychać, bo oddech w medytacji również jest ważny. Dzięki temu również nasze ciało, kiedy się rozluźni, rozluźni się też nasz umysł, bo jesteśmy połączeni i, i nie ma co <laughs> udawać, że tak nie jest.
Dobrze, to pierwszy krok mamy za sobą, czyli siedzimy zgodnie z Twoimi wskazówkami, z prostym kręgosłupem, Z wyciągniętym czubkiem głowy do góry. I co dalej? Zamykamy oczy? Czy o czymś myślimy, czy o niczym nie myślimy? Co dalej?
Oczy możemy mieć zamknięte, możemy mieć otwarte. Jest wiele szkół, w zależności od tego, jakie mamy predyspozycje, czy na przykład przysypiamy w medytacji, to lepiej, żeby były otwarte. Jeśli mamy skłonność do rozproszenia, to lepiej, żeby były zamknięte. Czy myślimy, czy nie? No tutaj też mamy cały wachlarz medytacji i praktyk. Trudno nam od razu będzie nie myśleć o niczym. Niektórzy ludzie w ogóle nie są sobie w stanie wyobrazić, że można o niczym nie myśleć, więc nie wskakujmy na głęboką wodę od razu. Zróbmy to powoli, malutkimi kroczkami, delikatnie. Można do tego wykorzystać, aby się przyzwyczaić do tego stanu, w którym myśli przestają się gonić jedna za drugą, tak, to, czyli my wreszcie tą taką, mówiąc kolokwialnie, myślową biegunkę próbujemy zatrzymać, bo proszę zwrócić uwagę, że my bardzo często myślimy ciągle, ale te myśli nie są myślami wartościowymi, to nie są refleksje, to są jakieś dialogi, monologi, wspomnienia, plany, które nigdy się nie ziszczą. To jest wielki chaos w naszej głowie, wielki mętlik, który tak naprawdę kosztuje nas bardzo wiele energii. I my chcemy się tego pozbyć, my chcemy zapanować nad tym rozbieganym umysłem, narzucić mu swoje zasady. Jest to trudne, ale jest to wykonalne. Bardzo dobre do tego są na przykład medytacje prowadzone z narratorem, który mówi, co robić. My podążając za tymi wskazówkami nie jesteśmy w stanie myśleć o niczym innym, bo się zgubimy. Bardzo pomocny jest również oddech, czy jego obserwacja, czy liczenie oddechów. To też jest takie bardzo fajne i dyskretne przede wszystkim narzędzie, które mamy pod ręką, bo zawsze mamy oddech przy sobie, więc możemy wykorzystać go w każdej sytuacji. Może...
Czyli teraz może opowiesz coś o moim oddechu, co ja powinnam zrobić, żeby zacząć się wyciszać.
Yy, tak, no przede wszystkim oddychamy pełną piersią, ale także brzuchem. Bardzo często zapominamy o tym, że oddech się zaczyna w naszym brzuchu, czyli uruchamiamy przede wszystkim przeponę. On idzie od dołu do góry i wydychamy od góry do dołu. I w ten sposób nasz oddech staje się pełny, głęboki i równomierny. Jeśli będziemy oddychać w ten sposób, po dziesięciu powtórzeniach poczujemy różnicę w samopoczuciu, bo zupełnie inaczej wygląda też nasza gospodarka hormonalna. Delikatny, spokojny, łagodny oddech powoduje, że nasze ciało się uspokaja i uspokaja się nasz umysł. Jeśli chcemy się wyciszyć i uspokoić, to najlepiej wykorzystać oddech, w którym wydech jest średnio dwa razy dłuższy od wdechu. Czyli jeż-, można sobie liczyć w myślach, można sobie patrzeć na sekundnik, ale to też ma być komfortowe, nic nie wymuszajmy, bo nie ma nic gorszego niż wymuszony oddech. Więc jeżeli zrobimy wdech, to wydech jest dwa razy dłuższy.
dziesięć tego typu oddechów. Nie ma, nie ma możliwości, żebyśmy się nie uspokoili, tylko, oczywiście jest ale, jest haczyk, jeżeli będziemy robić to ćwiczenie, nie możemy myśleć o niczym innym. Jeżeli oddychamy oddech wyciszający, robimy ćwiczenie z oddechem wyciszającym, uspokajającym, myślimy tylko o tym oddechu, czyli obserwujemy cały proces wdech i wydech. Jeśli wkradają się jakieś myśli, łagodnie wracamy do obserwacji oddechu. Bo jeśli będziemy liczyć oddechy, ale w międzyczasie gdzieś z tyłu głowy będziemy znowu tworzyć te wszystkie epickie historie, no to nic się nie stanie, nic się nie zmieni, to jest stracony czas. Tak więc generalnie chodzi o to, abyśmy nauczyli się być tu i teraz. Jeżeli obserwujemy to, co się dzieje w ciele, to, co dzieje się w naszej głowie, to, co dzieje się wokół nas i jesteśmy w pełni świadomi tego, to wystarczy na początek.
Radio Katowice.